Hej, witajcie, z tej strony Gabora, to jest reakcja na kolejny film o SCP, który nie jest może jakiś ultra nowy, bo jest 15 września tamtego roku, czyli no prawie jakiś miesięcy, ale jest naprawdę fajny, bo to jest no film krótkometrażowy, nie wiem, czy pod definicji krótkometrażowego wziąć, aczkolwiek no trwało 7 minut, zrobione naprawdę fajnie, więc i nigdy go nie oglądałem, więc mam nadzieję, że kurde jest coś fajnego, nie wiem, te reakcje, dawno ich nie było, w sumie nie wiem, czemu wam się to podoba. Jak lubicie, to nagrywam, bo mi też to sprawia radość. No, jak zawsze. No to niezła imba się tu dzieje, ty. No to niezła imba się tu dzieje. Co za faza. Mi się strzelają. Do drzew strzelają? Coś tam chodzi, ty. Uciekają. To jest. No, zrobione to jest naprawdę dobrze. Kurde. A pokażcie, do kogo wy strzelacie. Site 22 to jest. Pokażcie, do kogo wy strzelacie. Chcę znać przeciwnika.
The hell is that thing?
I saw two of them, I think.
Shit.
Chyba przegrywają, bo jest coraz mniej strzałów.
What's that? Garcia?
I don't know. I couldn't tell.
There's still guys out there. The hell is this thing?
The hell can move this fast?
No jest szybki, ale co za SCP jest szybki?
Call Sanders on the radio.
Sanders, come in. This is Kopecki.
I think they hit it.
They hit it 1,000 times.
Ups, chyba trochę przypał.
Bullets aren't stopping this thing. Sanders, this is Kopecki. Come in. Holy shit.
Chyba nie macie kołpaki. Kołpaki na przykład samochodowe macie. Dawajcie, ja chcę to zobaczyć w końcu, bo...
Let it. I get a line on putting out both of its eyes.
Does it even have eyes?
Aha. Pokażcie tego SCP-ka. Będzie SCP?
I haven't heard his shots in a while.
No nie było strzałów, faktycznie. Trochę przypał.
We're the last ones.
Then it's up to us.
Skupcie się, panowie.
Fuck you doing?
Co?
Lower the gun.
What?
Drop it.
Are you crazy? Hey, hey, get easy on me now.
Co ten gościu robi?
When that thing comes out of the streets, I don't want to be the only one firing. You want it getting over the hill? You want to stroll down Fremont Street?
No.
Then pick up your weapon.
No.
If this thing rips me apart, so be it. I'll be firing until I'm halfway down his goddamn throat.
They tried that.
Co ty robisz?
What? They tried shooting it, and the result is everyone is dead.
No znaczy, no masz niby, ale to bez walki się chcesz
Come on, man, we need a different strategy.
I don't have time for this shit.
poddać?
Pick up your weapon.
No z bronią macie większe szanse, tak mi się wydaje przynajmniej.
The only thing you haven't tried is not being a threat.
We're not trying to make friends with the fucking thing.
We're only angry like that, dude.
<laughs>
Don't you get it?
We're making our stand right here.
No masz, no w sensie może jak nie zabije, to spowolni cokolwiek.
When that thing comes out of the trees, you unleash fucking hell on it, you hear me?
Look, we're dead either way. At least this way we try something different.
No nie poddawaj się tak, gościu.
Come on, man. Snap out of it.
No. Every time you aim at it, you're a threat to it. You're dead like that, man. You're gonna get us killed. Drop the weapon. Drop the weapon.
Ej, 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 ej.
All right, good. Now, what we gotta do is figure out what the hell we're gonna do once it gets over there.
Jak dzieci.
You're gonna get us killed!
What in God's hell are you?
Toż ty se umrzesz. No pajac. A ty trupa udałeś, to może przeżyjesz. Może jest debilem ten SCP i nic ci nie zrobi. To wygląda jak takie szarańcze, poszedł sobie. I wystarczyło się położyć. I po co mu umiarło 15 MTF-ów? Jak wystarczyło się położyć. Coś na radio słyszę. Jego radio działa, a tego nie.
Anyone, come in.
Ale mu zrobiło dziurę w tym.
Remaining ground units, stay where you are.
O, no oczywiście. Ma to sens.
It's important that you do not move. Our team is here to help, but you must cooperate.
O! Wsparcie mają.
Drop your weapons and lay down on the ground. I repeat, drop your weapons and lay down on the ground.
Faktycznie. W sensie to zadziałało.
Our team
To jest dobrze i fajnie zrobione. A tamten już szukuje klatkę, żeby złapać tego. Choć to wyglądało jak zwykły kontener, ale... <laughs> Site 22. Site 22 mówicie. Jest napisane, co to za SCP był? Nie ma. W komentarzach też. Wow, ale zajebiście zrobione, w sensie z ciekawości bym poszukał, co to za SCP. Jeżeli wiecie, to napiszcie oczywiście w komentarzu, ale... <clears throat> W ogóle jest cokolwiek z site'em 22 związane na Google, to też szybko luknę. 022. Jest coś. Ale to nie jest SCP-022. Jest chyba cała creepypasta związana chyba z site'em 22. Fajnie to wygląda. No, film się... No dobra, czaty. No mi się generalnie film bardzo, bardzo podobał, chociaż jeżeli wiecie generalnie, co to za SCP, to chętnie napiszcie w komentarzu. Ja sobie oczywiście przeczytam, bo sam jestem ciekaw, bo ten byk, który był tutaj, na tej kratce gdzieś, to był skurczybyk ogromny. Naprawdę. To w sensie to jest zajebiście zanimowane i w ogóle dobrze zrobione, tylko tu bardziej chodzi o to, who the fuck is on. W ogóle oni robią też ten film o 096, to był od... To jest... No dobrze, no mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam również, 4 godziny temu pojawił się Ultimate Chicken. Generalnie, no i jutro się pojawia o 14. Podobał ja się Instagram, Discord.